Przestrzeń idealna w dobrej cenie. 137 m² komfortu. 5 sypialni plus salon i garaż. Poznaj dom w Malinówkach 45G z funkcjonalnym wnętrzem i przestronną przestrzenią. Ile to kosztuje? Zostań do końca. Prosta bryła z dachem dwuspadowym. Nowoczesna, ekonomiczna i ponadczasowa. Urocza strefa tarasowa pod pergolą to wymarzona przestrzeń relaksu dla całej rodziny i miejsce idealne do przyjmowania gości. Wygodny wiatrołap, w którym jest miejsce na dużą szafę i siedzisko. Prawie 45 m² wygodnej przestrzeni dziennej. Salon z kominkiem, spora jadalnia, jasna kuchnia z barkiem i praktyczną spiżarnią. Gabinet z wyjściem na taras w pobliżu łazienki na parterze. Strefa nocna na poddaszu. Pokój rodziców z pojemną garderobą plus 3 sypialnie dzieci, każda z dużym oknem. Łazienka, w której zmieści się prysznic i wanna, to komfort dla całej rodziny. Pralnia. Wygoda i porządek na co dzień. Kotłownia z miejscem do przechowywania plus wyjście na zewnątrz. Koszty budowy już od 285 tysięcy złotych netto. Stan surowy zamknięty. Trzeci kwartał 2025 roku. Podoba Ci się ten projekt? Zapisz post, aby łatwo do niego wrócić.